<laughs>
Trzeba wszystko pozapalać w szklarni.
No, patrzcie, jak Sandra fajnie się ubrała. Ma być przymrozek, nie? <laughs> Światła cię osłaniają, to widać. Ja jestem w długich spodniach i w kurtce i prawie wleciałem w wiadro. <laughs> A ile stopni było?
Nie wiem.
Plus trzy, plus cztery pokazuje jakoś. No i tak sobie kombinujemy, jak przymrozek idzie.
Chyba jak większość.
<laughs> No, każdy inaczej pewnie kombinuje.
Ty się tam trzęsiesz.
Zimno. Zimno.
Damian, uspokój się.
<laughs> Jak nic sąsiady pomyślą, że my tutaj jakie łudu robimy. <laughs> Łudu dla roślinek, żeby lepiej rosły.
Znaczy, żeby nie trafił jej szlak.
<laughs> No. Ale szklarnia fajnie wygląda. Podświetlona.
Tak, mój telefon zrobi zdjęcie.
<laughs> Co Sandra, do domu. I tak zimno i pogoda deszczowa. Krzyżuje nam trochę plany związane z robieniem tutaj rzeczy na zewnątrz. Ale zabrałem się i będę ogarniał inkubator lęgowy. Zamierzam wstawić przekaźnik do niego, osobny zasilacz do wentylatora, żeby był na wtyczkę podłączony, a to będzie tam gdzieś w środku. No i wtyczkę do grzałki, żeby można było ją łatwo wymieniać sobie na inną. Więc sobie mniej więcej tutaj przygotowuję wszystkie elementy. Przekaźnik mam bez podstawki, więc muszę zalutować tu do cewki i to pójdzie do regulatora. A tu jeszcze dwa przewody. Gdzieś jeszcze drugi był. O, tu dwa przewody muszę sobie w ten sposób wyprowadzić do zamykania obwodu tej właściwej już grzałki. Tu będzie szedł przewód do grzałki, który obecnie idzie do przekaźnika w regulatorze. No, takie cuda. Dokończę sobie obrabiać ten kabelek.
No nie mam tego narzędzia do ściągania izolacji. Trzeba sobie radzić. O. Dobra. Naprawdę coraz lepsze te moje statywy. Aktualnie postawiłem kamerę na przewróconej wiertarce. <laughs> Dobra. Teraz, żeby sobie tym kablem bajzlu nie narobić, to jeszcze sobie tu wkrętarkę postawię. O. O, to, to. Dobra. No, to teraz można już kombinować. No, zaczyna śmierdzieć. Czyli zaraz będzie brało. Sandra wróciła. Co tam, Sandra?
No, pozbierałam, wiesz co?
Co?
Dmuchawca. Będę robić eksperyment.
Hmm?
No.
O, a mi się już tutaj trochę rozgrzało. Więc będę zaczynał lutowanie.
Które już lutujesz?
Pierwsze.
<laughs> Zimno.
Kurde, jakoś mi tu nie idzie. Hmm? Dobra. Chyba jest. No, wygląda na porządnie zalutowane. Teraz drugie.
Hmm, chyba by było ok. Dobra, wyłączę lutownicę. Czyli wtyczka z gniazdka. I zobaczymy. Teraz będzie trzeba to sprawdzić na krótko. Podłączymy to teraz na krótko, żeby sprawdzić, czy przekaźnik działa. O. Teraz będę musiał posłuchać, czy słychać kliknięcie. No. Działa.
Bez wybuchu?
<laughs> A co ty myślałaś?
No nie wiem, liczyłam na atrakcję, a nie.
<laughs> W sumie myślę, że widzowie też liczyli na to, że jak wtykam kable w gniazdko, to nie będzie to <laughs> nic dobrego, ale podejrzewam, że wielu z nich robiło to samo. Przylutowałem tutaj te wyjścia z tego przekaźnika, podłączyłem na krótko i zaraz sprawdzimy, co na to amperomierz. To jest. Źle to podłączyłem? Ja pierdolę. I się kurwa zaczyna. Się okazało, że źle ustawiłem miernik. Więc jeszcze raz. No, słychać przekaźnik. No to mamy gotową wyprawkę ze stodoły. Zabieramy to teraz do inkubatora i będziemy kombinowali. Ale coś mi się wydaje, że ta rozeta, w której brakuje tutaj jednego śrubka, no to ona się nie nada za bardzo mi. Ale zobaczymy. Spróbujemy. Jak się nie nada, to pójdę dopiero po kolejną inną rozetę, sprawniejszą. Tak samo wydaje mi się, że niepotrzebnie ten kabel użyłem przy tej wtyczce i teraz mi braknie kabla, ale dobra, zobaczymy, <laughs> będziemy kombinować. Co się śmiejesz? Co?
Nic. Idziemy?
Dziwną stację ustawiłaś.
No, to jest szum z kosmosu.
<laughs> Hmm.
Takie wiesz.
Zacząć trzeba od tego, że tu idzie przewód do grzałki. Ale teraz będzie szedł inaczej. Więc odetniemy sobie w tym miejscu.
I zarobimy ten kabel. No, to jeden i drugi kabel przygotowany. Zamontujemy sobie teraz to. Tylko jak to miało iść? No tak. Na wagu. Mhm. Aż kurwa jego mać. Dobra, to się chyba trzyma. Dobra. A tu jest obwód grzałki. To znaczy nawet nie obwód. Tędy musi przechodzić obwód grzałki. Tak to wymyśliłem. No to jeszcze tylko zaizolować tutaj te dwa i wkleić ten tutaj kabel, żeby nie wylatał. Trzeba będzie to teraz testowo odpalić. O dobrze, Sandra, że jesteś. Potrzymaj kamerę. No i zobaczymy, co tu się wydarzy po kolei.
Mam nadzieję, że bez wiesz czego.
Hmm?
Mam nadzieję, że wiesz bez czego.
Hmm? Dobra. Najpierw muszę słuchać, czy nic się tu nie odwala. Ogrzewanie się załączyło. Nie wiem, jak grzałka od wilgoci. Ciężko stwierdzić, bo on dużo dźwięków wydaje, to i tak nie usłyszę tego przekaźnika już teraz.
Ale zobaczymy, przymkniemy
No trzeba z... i obserwować trzeba.
i zaczekamy sobie chwilę.
Hmm?
Zobaczymy, czy coś się będzie działo. <clears throat> No to grzałka prąd dostaje z tego, co widzę. Ale jeszcze się wilgoć nie podniosła. Może coś z czujnikiem? Hmm. O! Zmieniła się. Ale znowu trzydzieści pięć pokazuje. A zobaczę z tym czujnikiem. Nie wiem. Chyba trzeba jednak poczekać. Cierpliwie. Jak widać po mojej modyfikacji wszystko z inkubatorem jest w porządku, wszystko działa. Temperatura jest utrzymana tak, jak ustawiłem. Wilgoć też mieści się tutaj w normie, tak jak ustawiłem. No ale niestety ta tutaj w środku białoruska grzałka, którą kupiłem za osiem złotych, no ma taką kurde bezwładność dziwną, długo się nagrzewa, a później nagrzewa się do wysokiej temperatury i dużo oddaje wtedy wilgoci więcej, jak widzicie, o, skoczyło do osiemdziesięciu. Ale to nie jest problem. To jest w granicach błędu. Wszystko. Także teraz jesteśmy gotowi na wykluwanie gęsi. Hehehe. Dorzucimy też trochę zielononóżek naszych, żeby nie było, że inkubator na pusto będzie chodził. Pamiętacie eksperyment na początku filmu, co Sandra mówiła? Udało się. Wianek z dmuchawców.